Wilk Stepowy Hermanna Hesse to głęboka podróż w głąb ludzkiej duszy i samotności. Głównym bohaterem jest Harry Haller, człowiek rozdarty między własną naturą wilka stepowego, dziką i instynktowną, a jego wyższym, intelektualnym ja. Próbując odnaleźć sens życia, Harry zmaga się z uczuciem obcości w społeczeństwie oraz z wewnętrznymi demonami. Przechodzi przez fascynujące i niejednoznaczne doświadczenia, które prowadzą go na skraj załamania, ale także otwierają przed nim nowe, nieznane dotąd ścieżki duchowego odkrycia. Książka stawia pytania o to, jak radzimy sobie z naszą podwójną naturą, dziką i cywilizowaną, oraz o poszukiwanie autentyczności w świecie pełnym powierzchowności. To również opowieść o walce z poczuciem wyobcowania i próbie pogodzenia się z własną tożsamością, co czyni ją niezwykle aktualną, niezależnie od epoki. Wilk Stepowy to wyjątkowe dzieło, które ukazuje głębię ludzkiej psychiki i próby odnalezienia równowagi między instynktami a intelektem. To książka, która porusza trudne, ale ważne tematy egzystencjalizmu, samotności i transcendencji. Jej pełne napięcia fabuła i filozoficzne refleksje zachęcają do głębszej refleksji nad własnym życiem i światem.